Siemanko,
Z tej strony Kuba i dzisiaj jest ze mną.
Crow.
I dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars. I dobijajcie 200 łapek w górę i będzie kolejny kanał z Crowem i Killerkiem. Wbijajcie na jego kanał. Jego kanał się nazywa AdminXDPL. Bez kropek i spacją.
Nie.
Tak.
Mój się nazywa Crow. Po prostu.
Ale nie. No. Następnym razem pogramy z Patrykiem, waszym ulubionym. Bo też ma Leona, więcej ma puszek ode mnie. Ma 5000.
Ma 6000. Już się dobił.
Dobra. No to ja bez żadnego gadania zaczynamy grać.
Sorry za takie pomyłeczki. Przepraszam. Dobra, najpierw gra Kuba.
<coughs> Kuba.
Zaczynaj, dawaj.
Pierwsza skrzyneczka. Bum, bum, bum.
Mam. Pierwsza skrzyneczka.
O, tu jest jakaś skrzynka, widziałem.
Dawaj.
Bum, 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 bum. Przepraszam za te bum, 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 bum. Dobra, już nabijamy tutaj skrzyneczkę. Jak widzicie, w lewym górnym rogu macie jak jakiś Spike zabił dwóch typów. Ten zaraz użyje ulta. A nie.
Frank, uwaga.
O nie! Nie! Ja nie chcę przeżyć.
Dawaj.
Mogę poczekać. Wyjście. Jak widzicie, +1, bo mam takie szczęścionko. Zaraz będziemy mieć 45. doświadczenie. Dobra, a teraz gra, przyjmuję grę. Ja się nie odzywam i teraz przyjmuję grę Crow.
Jo, siemano. Teraz będziemy grać sobie... Kogo by to wybrać? Będziemy sobie grać Leonem tam. Wbijemy <clears throat> Kubie 10. rangę. Zobaczymy. Nie wiadomo. <clears throat> A, spróbuję tam. Dobra. Cyk. Już jedna skrzyneczka. Proszę, niech nam się teraz naładuje. Dobra, cyk, cyk, cyk. Uwaga, bo tu idzie Karl. Jednak nie przyszedł. Dawaj go. Dobra, uwaga. O! Zostaw mnie, zostaw mnie. Aj, przegrałem.
<laughs> Dobra.
Zobaczymy, ile puchów.
0.
0.
<laughs>
Aj.
Dobra, ale ma nieszczęście. Dobra, teraz ja zaczynam, obróciłem się.
Teraz jest Kuba.
No, dobra, teraz moja kolej. Jak chcesz, możesz się odzywać.
Dobra.
Tutaj nagrywanie się nam nagrywa, dobra.
Nie wbijajcie 10 tysięcy łapek w górę. Prosimy was.
Czego ty się...
Prosimy was. Prosimy was. I subskrypcję.
Dobra.
Subskrybujcie kanał nasz. Proszę.
No, jak zainstaluję... Kiedy będę mówił, kiedy macie wbijać na Discorda, to macie wbijać, bo jak nie, to...
To nie nagrywaj już w ogóle filmiku.
O właśnie, taka jest kara, taka! A jak chcecie ze mną zagrać, to wbijajcie.
10 tysięcy łapek w górę.
No.
Dobra, teraz przyjmuję.
No, teraz przyjmuję pan Crow i ja się nie odzywam, więc papa, teraz macie dla siebie pana Crowa.
Dziękuję. Yo, yo. Dobra, zagramy sobie teraz. Penny. Penny sobie zagramy. Penny. Penny sobie. Bierzemy Penny. Dobijemy 15 rangę.
Tylko chcę powiedzieć, że jak dostanę plus 200 token brawlerów, to jak wbiję sobie 10. rangę na Leona, to sobie kupuję kostium do tego, do pomocnik ból.
To wbija... No. I tak ma być. O nie, Spike! Spike, naprawdę? Czy to jest... No, Spike. Kurna. My tego Spike'a nie pokonamy. Kurna. Przegraliśmy. Minus 3. Dobra, teraz przejmuję telefon. Pan Kuba.
Pan Kuba! Dobra, ja sobie tutaj pobiję peny. Moja akcja to kampienie, więc teraz sobie wejdę do krzaków i będę czekał, dopóki nie...
I będzie się kampił.
No właśnie, no to ja tu teraz pauzuję. No dobra. Jak widzicie, zginąłem, bo głupi Colt mi wyszedł spod krzaków. Ale plus 5, plus 5.
Dobra.
Dobra, teraz przyjmuję pan Crow.
Jo, jo, jo. Zagramy sobie teraz.
Tylko dobij mi 15 rangę. Na Penny, bo już ma 14.
Bierzemy Penny. Penny.
Pam, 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 migus, pam.
Dobijemy 15 rangę.
Ja się już nie odzywam.
Dobra, to gramy.
Ja się już nie odzywam.
On się już, pan Kuba się już nie odzywa, więc nagrywam.
Ja idę na huśtawkę, bo jesteśmy na dworze, nagrywamy kanał. Dobra, pa.
No, więc macie dobić 10 tysięcy łapek w górę natychmiast. Bo inaczej...
Nie wiem. No.
Powiedz im, że te 200 puszek.
200 łapek w górę macie dobić. Już się obstawiliśmy, więc przejmuję teraz władzę pan Kuba. No, przegrałem. Minus 3.
Ale ile? Nie. I ty niby mi wbijasz.